Hej, szczęść Boże, witajcie, pozdrawiam Was serdecznie w środę i dzisiaj idziemy za błogosławionym Humbertem dalej w tym kluczu, jaki jest pożytek z głoszenia Ewangelii, pożytek z przepowiadania. I dzisiaj taki pożytek podaje nam błogosławiony Humbert. Mówi, wielu jest takich, którym brak pokarmu do prowadzenia życia duchowego. Dlatego trzeba im głosić Ewangelię. Brak pokarmu do prowadzenia życia duchowego. Jak to jest z nami? Jak to jest z dostatkiem pokarmu dla naszego życia duchowego? Myślę, że często, że tak sobie e, <laughs> zażartuję, e, nasze lodówki czy spiżarnie są dość puste. Że czasami, gdy przychodzi jakaś noc czy jakaś trudność duchowa, nie mamy do czego sięgać, nie mamy z czego czerpać. Żyjemy raczej na takim żebranym chlebie codzienności. A trzeba słuchać głoszonego Słowa Bożego, żeby mieć napełnione spiżarnie, żeby mieć napełnione lodówki, żeby móc bez trudu prowadzić życie duchowe, żeby być cały czas gotowym do tego, by się nasycić, żeby mieć skąd czerpać. To oczywiście odnosi się do tego fragmentu z Ewangelii Mateusza z czwartego rozdziału. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Popatrzcie na swoje spiżarnie, czy są pełne, czy popatrzcie na swoje lodówki, chociaż teraz raczej nie gromadzimy pokarmu zwykle, bo no, sklepy są blisko. <laughs> Natomiast, żebyśmy nie byli jak te panny głupie, którym zabraknie oliwy w lampach, warto rzeczywiście e, zadbać nie tylko o te lodówki czy spiżarnie e, co do doczesności, ale właśnie spojrzeć dzisiaj szczególnie na nasze spiżarnie i lodówki, które dotyczą życia duchowego. Czy mam co jeść, czy mam co pić, czy mam czym się posilić. I błogosławiony Humbert dodaje, dlatego jak biedni, nie posiadający środków do życia, biegają za jałmużną, tak też tacy ubodzy powinni ubiegać się o Słowo Boże, ażeby je otrzymywać i nim żyć. Czego sobie i wam życzę. Z taką intencją mówmy dzisiaj modlitwę Anioł Pański.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało
i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Amen.